Brodzik zdradziła tajemnicę sprzed lat. Poruszony Tomasz Raczek nie mógł powstrzymać łez. Joanna Brodzik nieraz mówiła w wywiadach, że jest aktorką z powołania. Choć miała wiele wątpliwości, czy to właściwa droga kariery, to zdecydowała się na szkołę aktorską. Dopiero teraz wyjawiła, że w podjęciu tej decyzji pomogła jej opinia znanego dziennikarza Tomasza Raczka. Joanna Brodzik przez lata trzymała to w tajemnicy. Joanna Brodzik jest uznaną aktorką. Seriale z jej udziałem, takie jak Kasia i Tomek, Magda M. czy Dom nad rozlewiskiem były hitami telewizji. Jednak mieszkająca w Lubsku Joasia nigdy nie zdecydowałaby się na karierę aktorską, gdyby nie jedno niezwykłe spotkanie. Dopiero po latach aktorka ujawniła, że na jej decyzję o wyborze szkoły aktorskiej wpłynął Tomasz Raczek. Popularny krytyk filmowy i dziennikarz nawet nie miał o tym pojęcia. Joanna Brodzik ujawniła rozmowę sprzed lat. O sytuacji sprzed lat, która zmieniła życie Joanny Brodzik, aktorka opowiedziała w podcaście magazynu Zwierciadło Pomyśl o sobie i działaj. To jest rok 1991. Ty jesteś już bardzo sławnym Tomaszem Raczkiem. Ja jestem w trzeciej klasie liceum, zaczęła Joanna Brodzik, pokazując Tomaszowi Raczkowi swoje zdjęcie sprzed ponad 3 dekad. Dalej aktorka opowiedziała o spotkaniu literackim, podczas którego czytała swoje wiersze przed dziennikarzem. Ty bierzesz mnie po spotkaniu na bok i mówisz tak, masz bardzo piękną i plastyczną wyobraźnię, jestem pewien, że będziesz uprawiać jakiś rodzaj sztuki. Jesteś jednym głosem dobrej wróżki, która sprawiła, że dzisiaj mogłam z tobą rozmawiać. Chcę ci bardzo podziękować. Poruszony Tomasz Raczek nie mógł powstrzymać łez. Aktorce drżał głos ze wzruszenia, gdy zwracała się do Tomasza Raczka. Ten z kolei zaniemówił zaskoczony. Nie pamiętał tej sytuacji sprzed 34 lat. Chyba się popłaczę teraz. To, co powiedziałaś, oznacza, że to, co robię, ma sens. I te spotkania z widzami, które cały czas uprawiam i kocham, mają sens. I że jestem uczciwy. Nawet wtedy byłem uczciwy, nie że miałem rację, ale uczciwie widziałem. Naprawdę się popłakałem, przerwał Raczek, któremu wzruszenie odebrało głos. Nikt mi nie sprawił takiej przyjemności od bardzo dawna, mówił dziennikarz.